Cześć, cześć, tu Konrad Derlatka. Dzisiaj chcę opowiedzieć trochę o pompach ciepła inwerterowych kontra pompy ciepła on-offy. Tutaj skupiam się przede wszystkim i ten odcinek będzie poświęcony różnicom przy pompach ciepła gruntowych. Tutaj przy powietrznych będzie podobnie, aczkolwiek z racji tego, że powietrzne to jest jednak rynek mocno e, pompy ciepła tylko inwerterowe i tylko te inwertery, może nie tylko, ale w dużej mierze te inwertery są na rynku. Tak więc ja chcę się tu skupić przy, na pompach ciepła przede wszystkim gruntowych, więc tak naprawdę zaczynamy. Pierwsza rzecz, pamiętaj o subskrypcji kanału, kliknięciu dzwoneczka, żebyś dostawał powiadomienia na temat nowych materiałów. Będziesz od razu widział, kiedy, kiedy te filmy, filmy, filmy wrzucamy. Więc tak naprawdę będę to rozpatrywał z takiego punktu widzenia, czy warto montować inwerter, czy nie warto w ten sposób, bo myślę, że to, że to dużo powie właśnie, jakie są plusy tego inwertera, jakie są minusy i wtedy sam będziesz mógł podjąć decyzję, która pompa ciepła będzie lepszym rozwiązaniem dla Ciebie, bo tutaj moim zdaniem nie ma nigdy jednoznacznej odpowiedzi i tak naprawdę każdy przypadek jest inny i trzeba go rozpatrywać indywidualnie. Więc kiedy warto przede wszystkim zamontować, kiedy należy powiedzieć tak inwerterowi? Przede wszystkim przy dużych zapotrzebowaniach, przy dużych budynkach, kiedy te budynki są, no ja myślę tutaj o powierzchniach, przy przemysłowych instalacjach to myślę, że to jest raczej oczywiste, chociaż zarówno można zastosować tutaj pompę ciepła inwerterową, jak i on-off, ale rozpatrujemy teraz, kiedy warto tego, tego ten, ten inwerter zamontować, więc przede wszystkim właśnie duże zapotrzebowanie budynku. Myślę, że budynki powyżej trzystu, czterystu, pięciuset metrach, metrów, wtedy jak najbardziej takie zastosowanie inwertera będzie miało sens. Kolejną rzeczą jest skomplikowana instalacja. Jeżeli mamy budynek, który będzie posiadał skomplikowaną instalację, czyli będzie posiadał e, wiele obiegów grzewczych, grzanie, chłodzenie, grzanie basenu, grzanie ciepłej wody, różne temperatury grzewcze, wtedy faktycznie przy bardziej skomplikowanych instalacjach ten inwerter będzie ważną rzeczą i faktycznie tutaj przełoży nam się w inwestycja w ten inwerter, przełoży nam się w późniejsze, lepsze i bardziej optymalną, w lepszą pracę i bardziej optymalną pracę tak naprawdę takiego, takiego całego systemu. Kiedy jeszcze zastos- możemy stosować inwerter? Gdy ogrzewamy tylko część budynku, e, czyli, czyli gdy, e, gdy mamy budynek, e, który, e, który na przykład jest, e, są to pomieszczenia na przykład pod wynajem, czyli znowu raczej większe, większe inwestycje, większe, większe budynki, ale na przykład chcemy wyłączyć z części ogrzewania budynek, budynek, który będzie, będzie po prostu, nie wiem, pomieszczenia, pokoje, w których, które, które nie chcemy, żeby były grzane. Wtedy warto pomyśleć nad inwerterem i faktycznie inwerter wtedy będzie się znowu lepiej e, sprawdzał. E, Na pewno, gdy zależy nam i tutaj dużą, duży nacisk kładziemy na taką najnowszą technologię i takie najna, najnowsze rozwiązania technologiczne, no to na pewno tutaj inwerter, inwerter <laughs> również będzie dla nas, dla osób, które, dla których jest to ważne, bo jest gro osób, dla których jest to ważne i, i tutaj jak najbardziej, jak najbardziej wtedy również. Kolejna ważna rzecz, kiedy planujemy rozbudowę układu. Jeżeli mamy budynek, który przykładowo, no posłużę się przykładem, bo to będzie, myślę, naj, najbardziej optymalnie. Mamy budynek, nie wiem, dwustumetrowy i będziemy planować, w planach jest rozbudowa tego, tego budynku o kolejne, załóżmy, nie wiem, sto metrów, dwieście metrów, dwukrotnie większa powierzchnia. Wtedy taki inwerter, ja myślę, że wtedy ja osobiście bym tylko proponował klientowi wtedy pompę ciepła inwerterową, z racji tego, że po prostu jeżeli dobierzemy pompę ciepła do całościowego zapotrzebowania jeszcze przed rozbudową, no to będziemy mieli pompę mocno przewymiarowaną, ona będzie taktować i tutaj nawet wstawianie dużego bufora, co generalnie jest błędem przy, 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 przy instalacji z gruntową pompą ciepła, będzie skutkowało tym, że no, pompa będzie taktować. Tutaj tego nie, nie unikniemy, jeżeli przykładowo wstawimy pompę, nie wiem, o trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent większą niż, niż wynika to z zapotrzebowania i wtedy ten inwerter faktycznie nam fajnie, fajnie dobierze moc do zapotrzebowania budynku i gdy dojdzie dodatkowa powierzchnia, tak naprawdę no, będzie po prostu pompa wkręcać się na wyższe obroty, więc, więc wtedy przy tych rozbudowach również to jest bardzo fajne rozwiązanie i bardzo ciekawe. Kolejnym, kolejną rzeczą, która mówi za pompą ciepła inwerterową, to są na pewno budynki pasywne. Te budynki pasywne, mamy taką jedną inwestycję, gdzie mamy budynek typowo pasywny, który jest certyfikowanym budynkiem i zapotrzebowanie budynku na ciepło jest bardzo niskie. I wtedy w takim budynku tak naprawdę, gdy mamy pompę, tam mamy pompę sześciokilowatową zamontowaną, a zapotrzebowanie jest w granicach czterech kilowatów, a tak naprawdę no, typoszereg zaczyna się tylko od sześciu, I w tym budynku, jeżeli byśmy zastosowali pompę ciepła sześciokilowatową on-off, to tak naprawdę no, byłby to błędny dobór, dlatego zastosowaliśmy pompę ciepła sześciokilowatową, to akurat jest na pompie ciepła Nibe dwanaście pięćdziesiąt pięć sześć kilowatów zrobione, gdzie e, mamy inwerter i ten inwerter może sobie płynnie dostosowywać wydajność do zapotrzebowania i to wtedy się świetnie, świetnie sprawdza, bo ten budynek przy temperaturach przejściowych będzie miał naprawdę niewielkie zapotrzebowania e, i wtedy ten inwerter będzie, będzie sobie, że tak powiem, pracował na niewielkich, niewielkich wydajnościach. W momencie, kiedy przyjdzie faktycznie większe, większe zapotrzebowanie, gdy temperatura spadnie e, poniżej minus dziesięciu lub więcej stopni na dworze, no to wtedy, wtedy on, on sobie tu spokojnie zrobi to, co ma zrobić, czyli, czyli, czyli wytworzy taką ilość energii, jaką, e, jaką trzeba i to wtedy też jest, czy też jest sens, ma, te, te, tak naprawdę ma rację bytu. Musimy wiedzieć, że przy pompach ciepła e, inwerterowych dobierajmy dolne źródło do faktycznie maksymalnej wydajności. Tutaj nie szukajmy <laughs> oszczędności znowu i nie ograniczajmy długości tych wymienników, wielkości wymiennika dolnego źródła, tylko dobierajmy do maksymalnego, maksymalnej mocy urządzenia, z racji tego, że w przeciwnym wypadku taki wymiennik no, może zostać wymrożony. Więc myślę, że jeżeli chcesz więcej informacji na temat wymienników, to w linku powyżej e, zamieścimy, zamieścimy taki materiał, w którym, w którym to już było omówione, więc, więc zapraszam Cię do tego, do tego materiału. E, teraz, kiedy nie montować inwertera i kiedy tak naprawdę jest to nieopłacalne, e, no nie ma, nie ma tak naprawdę przesłanek technicznych do tego, żeby, żeby ten inwerter zamontować. E, na pewno wtedy, gdy mamy małe zapotrzebowanie budynku na ciepło, czyli jeżeli ten budynek ma niewielkie zapotrzebowanie, to wtedy ten inwerter tak naprawdę nie ma, nie ma większego sensu, żeby, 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 żeby go po prostu montować. Kolejny punkt, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nowych budynków, takich do trzystu metrów. Tutaj też bym raczej, <laughs> raczej był takim, że tak powiem, e, tak ciężko mi użyć teraz słowa, ale, ale raczej te dziewięćdziesiąt dziewięć procent budynków, które budujemy i które chcemy w jakiś sposób optymalizować te koszty zarówno urządzeń, koszty generalnie budowy, to myślę, że właśnie w większości budynków, które są nowo budowane, ten inwerter nie do końca będzie miał sens, z racji tego, że wystarczy nam naprawdę Naprawdę przy Założeniu, że mamy pompę ciepła gruntową, która nam ogrzewa ciepłą wodę, plus robi nam ciepło na cele centralnego ogrzewania i mamy sto procent ogrzewania podłogowego, tak naprawdę w tym wypadku zastosowanie inwertera przy takich instalacjach moim zdaniem nie ma większego sensu. Jak ktoś chce, jak najbardziej można, wszystko można, wszystko można, tylko ja tutaj mówię o takich naprawdę e, racjonalnym, racjonalnym myśleniu i racjonalnym, racjonalnym wydatkowaniu naszych funduszy na, na pompę ciepła. Więc e, przy, tak jak mówiłem, przy dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach instalacji do trzystu metrów myślę, myślę, że to nie ma sensu. E, Jak również w momencie, gdy mamy naprawdę proste instalacje. Jeżeli jest to prosta instalacja, e, tak jak wcześniej powiedziałem, grzanie ciepłej wody, grzanie centralnego, czy by już tutaj był jakiś układ, e, układ e, czy grzejnikowy, czy podłogówkowy, to cały czas jest prosty układ. E, przy mieszanych już bym się zaczął zastanawiać, ale przy prostych, przy tych naprawdę najprostszych układach również, również moim zdaniem nie ma sensu e, montować inwertera, e, bo tak naprawdę będzie to e, za duży wydatek na, e, w stosunku do, do pompy ciepła typu on-off. E, kiedy, e, kiedy nie należy montować, kolejny punkt, przede wszystkim wtedy, gdy chcemy mieć sprawdzoną technologię, gdy chcemy, żeby e, mieć urządzenie, które zostało na rynku już sprawdzone i które przez wiele, wiele lat e, zostało przetestowane przez innych użytkowników. Tutaj e, zawsze musimy wiedzieć, że każde urządzenie, każda maszyna, każde, każda rzecz nowo wprowadzana na, na rynek będzie miała e, tak zwane e, choroby wieku dziecięcego. I tutaj naprawdę czasami są to drobne rzeczy, ale przy, które będą sprawiały to, że mogą być problemy z takimi urządzeniami. Mogą być to tak jak z samochodami. Wchodzi nowy, nowy model, okazuje się, że są jakieś niuanse, gdzie nagle trzeba wezwać wszystkich użytkowników na, na jakąś akcję serwisową. E, są rzeczy, które, które okazuje się, że w poprzednich modelach były zdecydowanie lepsze, lepiej się sprawdzały i mniej się psuły. Dlatego też ja, jeżeli mogę proponować klientom i tak naprawdę przy tych naprawdę najprostszych instalacjach, to też zawsze proponuję instalację im prostszą, tym, tym lepszą, pompę ciepła im prostszą, tym lepszą, e, sprawdzone rozwiązania, te, które wiem, że e, jeżeli Klient nie będzie miał problemu z tymi instalacjami, to my również nie będziemy mieli problemu z tymi instalacjami, bo tak naprawdę problem klienta to jest poniekąd mój problem, nasz problem, bo nie uciekamy od problemów, tylko szukamy zawsze rozwiązania problemów, które się pojawiają i rozwiązujemy je w taki sposób, żeby, żeby klient koniec końców był zadowolony, więc, więc tak naprawdę no, o tym należy, należy wiedzieć, że, że po prostu takie problemy w przypadku tych najnowszych technologii gdzieś się mogą pojawiać, najnowszych urządzeń. E, bardzo często jest tak, że e, urządzenia, które e, akurat przy Nibe, tak, <laughs> tak z informacji, które mam, e, wiem, że niektóre urządzenia najpierw trafiają na rynek przykładowo niemiecki. Można mówić, a czemu do nich trafiają, a czemu nie do nas? Ja z jednej strony się cieszę, bo oni mogą przetestować to, oni mogą to sprawdzić, e, jak te urządzenia działają i tak naprawdę mamy jakiś feedback, można producent tutaj już może zadziałać i niektóre urządzenia faktycznie do nas trafiają z jakimś opóźnieniem kilkumiesięcznym, półrocznym, rocznym. Ja akurat jako osoba, która mocno siedzi w temacie pomp ciepła, czasami gdzieś mi przychodzi do głowy czemu, ale generalnie koniec końców mówię, niech oni przetestują, a my później u siebie będziemy wprowadzać u nas w kraju rozwiązania, które już przynajmniej rok, pół roku są sprawdzone i wiemy, że, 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 że to sobie działa. Dlatego też dla mnie technologia sprawdzona to jest technologia pomp ciepła on-off. Zawsze je polecam. W przypadku pomp ciepła Nibe, czy to są pompy F jedenaście czterdzieści pięć czy dwanaście czterdzieści pięć, czyli te produkty na, w przypadku pomp ciepła gruntowych, po prostu z którymi pracujemy. Zawsze je polecam, zawsze, zawsze to są rozwiązania, które z czystym sumieniem, czy masz większy czy mniejszy budżet, zawsze, absolutnie zawsze te urządzenia będę, będę polecał. Podsumowując, bo już się robi prawie piętnaście minut, więc podsumowując, jeżeli chcesz wybrać lub stoisz przed wyborem pompy ciepła inwerterowej, gruntowej, a on-off gruntowej, to tak naprawdę no musisz wiedzieć, że tak summa summarum w większości budynków oszczędności wynikające z em, kosztów eksploatacji to będą oszczędności w granicach dziesięciu, no może piętnastu procent w rachunkach, w rachunkach za prąd, więc pytanie, czy faktycznie warto. E, musisz wiedzieć o tym, że koszty inwestycyjne, czyli w zakupie taka pompa ciepła będzie droższa w granicach siedmiu do dziesięciu tysięcy złotych w zależności od, od urządzenia. Znowu porównując urządzenie typu on-off, które możemy zastosować, i urządzenie inwerterowe.
I ważna, bardzo ważna rzecz jest taka, że jednak inwertery są dosyć podatne na wzrosty, generalnie na wahania, wahania napięcia w, w sieci elektrycznej, czyli wysokie napięcie latem, niskie, niskie zimą. W przypadku, gdy mamy te sieci niestabilne, no niestety no, mogą być problemy. Powiem szczerze, nam się chyba raz zdarzył, zdarzył problem z inwerterem przy pompie ciepła gruntowej. E, oczywiście zostało to naprawione na, na gwarancji, ale, ale dla przykładu w pozostałych pompach ciepła typu on-off nie było żadnych takich problemów, dlatego też no, mam tutaj porównanie, porównanie e, jednego urządzenia do drugich, gdzie, gdzie, gdzie tak naprawdę przy pompach ciepła Nibe dwanaście czterdzieści pięć, jedenaście czterdzieści pięć, no można powiedzieć, że w zasadzie się nic nie dzieje. W przypadku inwertera raz się nam zdarzyło, że, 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 że po prostu trzeba było inwerter wymienić. Najprawdopodobniej coś z napięciem w sieci było, było nie tak. Więc myślę, że to by było na tyle. Pamiętaj, łapka w górę, komentarz, o subskrypcji mówiłem, ale się powtarzam, dzwoneczek i w takim razie dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, hej!